Cześć wszystkim. W tym samouczku przyjrzymy się, jak złożyć deklarację bezpieczeństwa i ochrony za pomocą platformy Customs Declarations U K. Teraz, aby złożyć deklarację, żeby być deklarantem, musimy mieć numer E O R I G B. Możemy skorzystać z linku, który będzie podany w opisie filmu. Jeśli go nie mamy, musimy również subskrybować bezpieczeństwo i ochronę deklarację na gov kropka U K. A gdy to zrobimy, musimy zarejestrować się na platformie Customs Declarations U K. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliśmy i tak dalej. Musimy również autoryzować oprogramowanie, aby móc składać deklarację i możemy zacząć od tego w prosty sposób. Zajmuje to tylko kilka minut, aby się przygotować i zacząć składać deklarację. Gdy już zdobędziemy numer E O R I, subskrybujemy na gov kropka U K w zakresie bezpieczeństwa i ochrony oraz rejestracji na platformie Customs Declarations U K. Będziemy to demonstrować, ale to, co będziemy pokazywać, to lista. Przejdziemy do demonstracji. Musimy mieć numer E O R I, korzystając z linku. Musimy zarejestrować się do deklaracji podsumowującej wejścia w Wielkiej Brytanii. Następnie musimy zarejestrować się na koncie platformy Customs Declarations U K oraz zarejestrować link. Następnym krokiem będzie, gdy już się zarejestrujemy, a więc musimy w tym samouczku omówimy następujące scenariusze. Składanie udanej deklaracji E N S, wprowadzanie poprawek oraz radzenie sobie z odrzuceniami, błędami lub innymi problemami, które mogą się pojawić. Następnie pokażemy, jak sklonować deklarację. Kiedy kopiujesz deklarację, staje się to znacznie łatwiejsze, gdy masz podobną deklarację i nie musisz wszystkiego wpisywać od nowa. Po prostu proste kopiowanie, klonowanie, zmiana wymaganych elementów, sprawdzenie i złożenie. Następnie pokażemy, jak pobrać kopię deklaracji w formacie P D F. To jest pomocne, ponieważ większość naszych przewoźników lub kierowców potrzebuje kopii. To znacznie ułatwia pracę. Następnie pokażemy, jak sklonować deklarację z usługi Customs Declaration Service, C D S, do deklaracji E N S, gdzie większość danych jest kopiowana automatycznie. Wystarczy wpisać miejsce załadunku, rozładunku i port przybycia. Takie rzeczy, które nie są dostępne w C D S. Deklaracja. Pokażę, jak łatwo jest to zrobić na platformie Customs Declarations U K. Właściwie myślę, że bez zbędnego marnowania czasu pora na demonstrację. Zobaczmy, jak to działa w praktyce. Gdy już zalogujemy się do portalu i zarejestrujemy się zgodnie z wcześniejszymi krokami, zobaczymy pulpit nawigacyjny. To jest przede mną.
Zobaczysz, ile deklaracji ostatnio złożyłeś, w tym deklaracji dotyczących bezpieczeństwa i ochrony. Musisz kliknąć w link, aby autoryzować oprogramowanie z H M R C. Jeśli klikniesz tutaj, zostaniesz przeniesiony do linku Autoryzuj z H M R C. Możesz kliknąć tutaj, aby autoryzować, ponieważ już to zrobiłem. Na razie nie muszę ponownie autoryzować, ale mogę to zrobić, zajdzie taka potrzeba. Więc to jest ponowna autoryzacja z H M R C do czym złożenia deklaracji. Więc gdy to zrobisz, jesteś gotowy do złożenia. Więc jeśli wrócę do menu głównego, zobaczmy opcję menu. To jest lista stron dotyczących lokalizacji bezpieczeństwa i ochrony, gdzie możesz zapisać szczegóły stron pomocniczych. Wpisz szczegóły, coś obowiązkowego będzie oznaczone gwiazdką. I wybierasz odpowiednie opcje do zapisania na przykład i mówisz to. Wracając do opcji menu, mamy tę opcję dekoracji E N S. Możemy kliknąć Dodaj nową deklarację, aby rozpocząć pustą deklarację. Zanim to zrobimy, możemy wyszukać różne opcje, towar, referencje klienta. Jeśli masz już wcześniej złożoną deklarację, zrobiłem, przygotowałem pusty, sporządzony, no cóż, pusto, szkic, przygotowałem deklarację, aby uprościć nam sprawy. Jeśli teraz przejdę do szkicu, co zrobiliśmy, to to, że tutaj wprowadziliśmy odniesienie klienta, które jest wewnętrzne dla nas, to nie trafia do H M R C. To pole jest wyłączone, ponieważ podałem te informacje na poziomie pozycji. Jeśli więc to samo pole występuje wielokrotnie w nagłówku lub elemencie, możesz wprowadzić dane w dowolnym miejscu. Jeśli dotyczy to wszystkich pozycji, lepiej wprowadzić to na poziomie nagłówka, ale jeśli ta pozycja jest specyficzna, możemy przejść i wprowadzić to na poziomie pozycji. Teraz przejdziemy. Są pewne opcjonalne pola online i niektóre warunkowe opłaty, ale to może być również stosowane na poziomie pozycji, więc możemy zostawić puste na poziomie nagłówka. W rzeczywistości nie wymaga danych na poziomie nagłówka, ale to może być również stosowane na poziomie pozycji, więc możemy zostawić puste na poziomie nagłówka. Szczerze mówiąc, to oprogramowanie nie zmusza nas do wprowadzania danych na poziomie nagłówka. Mówiąc o tym, mamy inne pola, takie jak narodowość, identyfikacja przekraczania granicy. Teraz, jeśli widzę tę małą ikonę, to pokazuje mi, jakie są wymagania dla tego konkretnego pola od H M R C, jakie warunki musimy podać, jakiego formatu potrzebujemy dla numeru faktury, formatujemy go z numerem E O R y i tym podobnymi rzeczami, a my po prostu musimy wprowadzić numer faktury, proste jak to, a my sformatujemy go z dwucyfrowym rokiem i numerem E O R y.
Tutaj możemy wprowadzić kod kraju i nazwę miasta. Następnie mamy kod kraju docelowego oraz więcej tego opcjonalnego pola. Możemy wybrać eksportera z listy lub możemy wprowadzić dane strony i wpisać szczegóły. Następnie mamy dane importera. Mogę wybrać z listy lub mogę wpisać to w szczegółach. Podobnie jest z przewoźnikami. Więc jeśli zapisałem szczegóły na liście stron, mogę je ponownie wykorzystać. Jeśli nie, mogę wpisać prostsze. Jeśli kliknę dalej stąd, mogę dodać tutaj wiele pozycji. Może być ich tutaj wiele. Kliknij ikonę ołówka. Tutaj widzę wszystkie szczegóły tej konkretnej pozycji tutaj, którą wybrałem. Kod towarowy jest opcjonalny, ale możemy wprowadzić osiem cyfr, kod towarowy, owoce i warzywa, a następnie numer V I T. Skupiam się na obowiązkowych elementach, ale jeśli cokolwiek z tego dotyczy, możesz to wprowadzić, jeśli klikną. Lista stron, jeśli nie została wprowadzona na poziomie nagłówka, może być również podana na poziomie pozycji. Będą włączone, gdy będą miały zastosowanie. To dotyczy, gdy to jest dziesięć sześćset, ale jeśli to dotyczy tak. Więc jeśli przejdę do szczegółów pozycji, które są sekcją drugą platformy w aplikacji, możemy wybrać typ opakowania, liczbę paczek i masę całkowitą, wysyłka. Teraz liczba sztuk ma zastosowanie tylko wtedy, gdy to jest luzem lub w niektórych określonych typach opakowań. Wtedy nie musisz podawać, myślę, liczby paczek. W takim razie myślę, że tak. Jeśli przejdę do sekcji lokalizacja i transport, sekcja trzy, mogę to zrobić, ponieważ wprowadziłem to na poziomie nagłówka, więc mogę to po prostu wyłączyć i pokazać to. Działa. Na poziomie pozycji, co nigdy tak. Co więc robimy? Możemy dodać dodatkowe dokumenty tutaj i jeśli to dotyczy, kliknij przycisk Pomoc dodatkowa. Ta lista jest opcjonalna, ale gdy wprowadzimy kod, te pola są obowiązkowe. Nie mogę pomóc bez, nie powinienem pomagać bez tych rzeczy. Sprawdzimy. To tak, jeśli kliknę dalej, stąd Mamy sposób transportu na dole, który jest drogowy lub wiejski, towarzyszący lub towarzyszący. Mamy przedstawiciela, jeśli różni się od deklaranta. Jeśli domyślnie jesteś deklarantem, który zarejestrował się na platformie, Twój E R E będzie używany jako deklarant lub nadawca deklaracji. Następnie numer referencyjny przewozu. Możemy zobaczyć szczegóły dotyczące tego. A mamy urząd celny pierwszego wejścia, którym jest Dover, oraz oczekiwany czas przybycia danych. Możemy pomóc w wyborze krajów tranzytowych, kraj i czy, klikając pomoc w trasowaniu. Tak, tak, ale jeśli nie potrzebuję, mogę to mieć i co z tego? To dotyczy Hiszpanii, Francji, a może Polska w tym przypadku. Więc po prostu klikam dalej, stąd mogę wszystko przejrzeć, a potem mogę to właściwie wysłać. Zostało złożone raz. Otrzymujemy M R N z H M R C. Możemy zobaczyć powiadomienia. Status złożenia był w porządku, a to jest M R N, który otrzymaliśmy z powrotem. Więc to była część dotycząca złożenia udanej deklaracji. Tak. Teraz, jeśli muszę poprawić deklarację, co musimy zrobić? To po prostu kliknąć ikonę edycji, a jeśli wprowadzę jakieś poprawki, na przykład jeśli zmienię oczekiwane dane transportowe dotyczące przybycia, będzie to dwudziesta siódma teraz o czternastej. Tak, mogę zmienić inne szczegóły, to nie jest problem, więc mogę zmienić liczbę paczek. Tym razem będzie pięć i będzie to dwadzieścia pięć. Tak, po prostu złóż to. To pokazuje, że złożyliśmy poprawkę. Dlatego w tym konkretnym czasie i została ona zaakceptowana. Teraz o, to jest udany scenariusz składania poprawki do dodatku, tak jak zrobiliśmy. Możemy pobrać plik P D F dla tego, który możemy przekazać kurierom, w którym znajdzie się odniesienie do deklaracji złożonej przez S N G S G B, zawierającej wszystkie szczegóły konkretnej deklaracji. Tak, możemy sklonować deklarację, więc jeśli chcę, zanim przejdę do klonowania, mogę kliknąć ten przycisk i zrobić kopię tej deklaracji. To staje się nową szkicową dekoracją, jeśli przejdę do ikony tarczy, która jest dekoracją N X, nową szkicową deklaracją, którą stworzyliśmy.
Teraz jeśli po prostu wrócę do pokazywania odrzucenia, co zrobimy? Wybierzemy dodatkowy transport drogowy. Jako para, jako tryb transportu. Ale jeśli podam jakieś nielogiczne dane, co normalnie się nie zdarza, jeśli przestrzegasz właściwych kroków, większość rzeczy powinna przebiegać gładko. Ale jeśli wybiorę tryb transportu jako drogowy, a kolej, to tryb transportu kolejowego. I jeśli wybiorę eh, podobną dekorację, a to jest roro towarzyszące, to nie ma sensu. Następnie, jeśli powiem, zostało odrzucone. I możemy to zobaczyć. Powód jest taki, że podaliśmy konkretne okoliczności jako D i nie możemy mieć tego trybu transportu. To dość proste, możemy przeczytać błąd i go poprawić. Teraz to zostało odrzucone, nie ma sprawy. Nie musimy robić wszystkiego od nowa. Możemy wrócić do ikony ołówka i poprawić to, co musimy poprawić. Ale to jest tak, to jest właściwie droga. Mogę wrócić i złożyć ponownie. Znowu odrzucone. Potem, ponieważ wybrałem tryb transportu sześćset C, który jest E, bezgraniczny, a następnie jeśli kliknę ikonę ołówka, droga, pocztowy, pozwól mi, więc musi to być, myślę, transport drogowy, ale to nie ma znaczenia, więc możemy podążać za krokami. Kliknij ikonę ołówka tam, droga i musi tak być. Przeczytajmy warunki dla tego A trzy i cztery. Złóżmy to teraz. Więc to teraz jest udane, ponieważ błąd logiczny, który mieliśmy, to także to, że zrobiliśmy dwa nieudane próby i to był wynik. Teraz wprowadziliśmy zmiany, mamy M R N, możemy wrócić i to poprawić. Więc to samo. Wracając do listy kroków, które będziemy pokazywać, pokazaliśmy, że mamy udane poprawki deklaracji E N S i obsługę wskazówek. Teraz klonujemy te deklaracje, pobieramy kopię deklaracji. Ostatnią ważną rzeczą, którą chciałem Wam pokazać, było to, że jeśli korzystacie z naszej platformy deklaracji celnych U K C D S i składacie deklarację C D S z tak wieloma pozycjami, możliwe, że mogą być... Możesz właściwie bardzo szybko zrobić dekorację E N S, klonując stamtąd. Kopiuję to większość szczegółów stamtąd i ułatwia pracę. Więc wróć do, do dekorację C D S. Co to jest ikona ptaszka tam i ikona ptaszka tutaj, co pokazuje, że mamy dekorację C D S gotową do... Właśnie zrobiłem jedną, więc możemy ją właściwie sklonować.
Więc to, co zrobiliśmy, to to, że mamy deklarację C D S, która została pomyślnie złożona. Widzisz wszystkie te opcje i status jako udany. Zamieścimy filmy na temat składania różnych scenariuszy deklaracji C D S. Nie będę w to wchodzić, ale skupiam się na bezpieczeństwie i deklaracjach E N S. Więc jest ikona, ikona tarczy, która jest naszym przedstawieniem deklaracji bezpieczeństwa i ochrony. Jeśli sklonuję do E N S deklaracji i klonuję, więc to staje się nowym szkicem. Deklaracja bezpieczeństwa ochrony. Jeśli kliknę wprowadź tutaj referencję, tutaj, a jeśli umieszczę przesyłanie, a jeśli wybiorę, to jest to automatycznie kopiowane, a jeśli przejdę stąd dalej, więc to są te, a wszystkie informacje są automatycznie kopiowane tutaj. A jeśli kliknę lokalizację, nie podaję na następne, stąd to jest ruch drogowy i to jest koniec. I powiem, że to jest z Francji i G B. Więc mogę właściwie większość informacji, których potrzebujemy, jest właściwie kopiowana i możemy po prostu wprowadzić odpowiednie informacje, postępować zgodnie z krokami i ewentualnie przedmiotem. Myślę, że to ma sens. Więc jeśli to, wyobraź sobie, że masz dziewięćdziesiąt dziewięć linii, albo jeśli masz więcej linii tutaj, nie musisz wprowadzać ani wpisywać szczegółów. Te kody, kody towarowe, opisy, ilości, wszystko jest dla Ciebie kopiowane, co znacznie ułatwia Ci pracę z C D S do E N S, ale możesz zacząć od E N S, a jeśli masz podobną deklarację E N S, klonowanie z E N S to również opcja. Więc to klonuję E N S do E N S. A to było z C D S do E S. Teraz zrobiliśmy jeszcze jedną rzecz, a mianowicie klonowanie. Teraz jest tutaj odniesienie, więc jeśli kliknę tutaj, mogę wrócić do deklaracji jednostek. OK. A jeśli przejdę dalej, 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 tutaj zatwierdzić to. Mogę wrócić do deklaracji C D S. Więc to utrzymuje odniesienie, gdy klonujesz z C D S do E N S, utrzymuje odniesienie. Ale nie, kiedy klonujesz z C D S do C D S lub E N S do E N S, to inne. Mam nadzieję, że to ma sens. Jeśli masz jakiekolwiek dodatkowe pytania, skontaktuj się z nami przez naszą stronę internetową. Masz nasze dane kontaktowe i adres e-mail.
Wracając do dekoracji, omówiliśmy wszystkie te scenariusze do klonowania dekoracji i demonstracji. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego samouczka. Wiecie, gdzie nas znaleźć? Customs Declarations U K. Jedna platforma dla bezpieczeństwa i zabezpieczeń oraz dekoracji C D S. Na naszej stronie jest dużo materiałów, proszę śledzić, oraz blogi. I tak. Bardzo dziękuję za oglądanie. Miłego dnia. Dzięki.